Występujący w drugiej edycji konkursu teatralnego Jasełka 2014 w Bolesławcu prześcigali się w pomysłach, chcąc pokazać najciekawsze lub najbardziej zaskakujące jasełka.
Jest różnorodność w pomysłach przygotowanych przez panie pedagog czy opiekunki z przedszkoli czy ze szkół podstawowych. Deski teatru trzeszczą od tańca, od śpiewu, ale przede wszystkim od przekazu, jakim jest Ewangelia o narodzeniu Chrystusa w przekazie młodego pokolenia.
Są naprawdę ciekawe, niezwykłe pomysły. Szokują nas, nie wiem, czy dzieci, czy nauczyciele, ale pomysł na to, żeby na przykład w betlejemskiej stajence pojawił się Mikołaj z reniferami, no to już są takie hardkorowe, jak to niektórzy księża mawiają pomysły. Choć w pierwszej edycji mieliśmy sytuację, w której smerfetka pojawiła się w stajence, więc było naprawdę ciekawie i wierzę, że dzisiaj też tak będzie.
Jasełka w wykonaniu młodych ludzi oceniał dyrektor Młodzieżowego Domu Kultury Marek Łętowski, ksiądz Artur Kotrys z Bazyliki Mniejszej w Bolesławcu i ksiądz Kamil Szymczak z parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy.
Muszę powiedzieć, że poziom jest bardzo wysoki, naprawdę. Utrudnione zadanie mają dzieci mniejsze, bo one jeszcze mają niewykształcony głos. Ta barwa głosu jest taka delikatna, ale najważniejsze, że trafiają w odpowiednie dźwięki. Piękne kolendy oraz też i inne piosenki, które tutaj wykonują, są rzeczywiście pod względem artystycznym na wysokim poziomie.
Generalnie interesuje nas jakość oczywiście i chodzi o to, żeby to, co dzieci przygotowały, było jak najlepsze, jak najbardziej ich. Będziemy premiować te widowiska, w których nie widać idei nauczyciela, ale w których widać serce dzieciaka i w których widać, że to zostało przez nich przetworzone, że czują to, co robią, że sprawia im to przyjemność.
W kategorii przedszkoli wygrało przedszkole z Tomisławia, w kategorii szkół podstawowych zwyciężyła szkoła z Radwanic, w kategorii gimnazjalnej nagrodzono gimnazjum nr 2 w Bolesławcu, a w kategorii szkół ponadgimnazjalnych największą uwagę jury przyciągnął zespół szkół ogólnokształcących i zawodowych w Bolesławcu.